Dla dzieci, które były bite, które karano krzykiem ziomów, co byli poniżani, wyśmiewani, wyklęci latami, niezrozumiani, niedoceniani, zbyt wrażliwi, którym mówiono tylko tyle, że nie mają siły. Dla osób, co się czuły gorsze za nami lata mroczne, los nas zawsze wodził na manowce, czarne owce. Żyliśmy w domach nie pod mostem, a drogi nie były proste. Po swoje krocze za mną się ciągnie ogień, widzę światło w tobie, tak jak je widzę w sobie. Biorę oddech, rozbieg, bo się rozstąpi morze, ja to Mojżesz. Jestem swoim prorokiem, jasno widzę, jasno czuję, jasno słyszę. Wiem, gdzie idę, się nie mylę, piszę Biblię i opiszę wszystkie chwile, które odebrały siłę. My to dzieci z domów, w których nie było miłości i nie było sensu nawet się o pomoc prosić. Rozłożyli ręce terapeuci, sama sobie radź. Nie radziła sobie mama jeden, drugi raz. Jak nie było o czym gadać, to się chodziło chlać, a narzędziem wychowania to był skórzany pas. I ja sobie nie radziłam trzeci, czwarty raz, a wsparciem było tylko weź się kurwa w garść. Nie byłam nigdy dobra, no bo co, bo się jąkam. Dziwnym dzieckiem byłam i to już od przedszkola. Los lubi się powtarzać, dlatego się znam na czarach. Paski na świadectwach, a potem świadectwa w paskach. Jak nie odwrócisz losu, to będzie historii plagiat. Dla dzieci, które były bite, które karano krzykiem ziomów, co byli poniżani, wyśmiewani, wyklęci latami, niezrozumiani, niedoceniani, zbyt wrażliwi, którym mówiono tylko tyle, że nie mają siły. Dla osób, co się czuły gorsze za nami lata mroczne, los nas zawsze wodził na manowce, czarne owce. Żyliśmy w domach nie pod mostem, a drogi nie były proste. A drogi nie były proste, a drogi nie były proste. Mroki tego świata w głowach, recepty na Prozac, korytarze w szkołach i pogarda w oczach. O tym się nie mówi głośno, ale każdy widzi jak zaburzenia odżywiania i coś nagle z tobą nie tak. czterdzieści kilo, osiemdziesiąt kilo, od skrajnego wychudzenia po niemal otyłość. O tym się nie mówi, o tym milczą media, a piekło w swoim życiu przeżywa nie jeden dzieciak. Dwa razy się zastanów, jak się chcesz z kogoś śmiać, bo nie wiesz, ile go kosztuje, żeby rano wstać. Stoję po stronie słabych, którym życie weszło w nawyk. My to czarne owce, teraz mnie rozpiera duma i każdemu ktoś w rodzinie umarł. Widzę to w twoich oczach, czuję jak ci bije serce, dajesz mi to, co ja tobie, czyli zrozumienie. Zrozumienie, zrozumienie.
Dla dzieci, które były bite, które karano krzykiem ziomów, co byli poniżani, wyśmiewani, wyklęci latami, niezrozumiani, niedoceniani, zbyt wrażliwi, którym mówiono tylko tyle, że nie mają siły. Dla osób, co się czuły gorsze za nami lata mroczne. Los nas zawsze wodził na manowce, czarne owce. Żyliśmy w domach, nie pod mostem, a drogi nie były proste.